Bartek, od swojej edycji Top Model troszeczkę czasu minęło. Jak zmieniło się Twoje życie?
Em, Jak zmieniło się moje życie? No na pewno dużo łatwiej jest nawiązywać e, różnego rodzaju współpracę, jeżeli chodzi o innych twórców, e, czy to em, internetowych, czy jeżeli chodzi właśnie też o em, twórców telewizyjnych na przykład, bo nawet jeżeli ktoś nie ogląda m, tak bardzo, em, powiedzmy sobie, chronologicznie wszystkich e, sezonów czy odcinków, to gdzieś tam jakaś zajawka mu mignęła, więc na pewno jeżeli chodzi o taką rozpoznawalność wśród e, też ludzi zwykłych, e, to e, muszę powiedzieć, że byłem tym mile zaskoczony, że naprawdę pod tym względem em, jest, jest fajnie, no.
No właśnie, ten internet, bo przypomnijmy, że wszystkie odcinki Top Model dostępne są w playerze, więc tam zapraszamy wszystkich, żeby oglądali.
Na dziesiątą edycję, no teraz już nadchodzi jedenasta, więc to no, no, będą nowi uczestnicy, em, Top Model Family się powiększy, ale tak, na dziesiąt, dziesiąta edycja jest tak cały czas do oglądania na playerze.
Hej, tu Nicole. Zostaw suba, żeby być na bieżąco z Top Model, a tutaj znajdziesz inne fajne materiały.